Jeszcze chciałam zapytać, ponieważ tu nam się kostka przewinęła, ale cały czas KSM się nam przewija. Patronka chrzcielna, błogosławiona Karolina Kózkówna i patronka też KSM-u, miała jakiś wpływ na drogę siostry?
Błogosławiona Karolina, tak, tak. Mhm. Ja ją poznałam dość właśnie, może nie od początku, właśnie w KSM chyba mnie bardziej przybliżył.
Mhm.
Czułam się taka dumna, że jestem Karolina, jestem w KSM-ie. Rzeczywiście ona jest dla nas takim światłem. Przede wszystkim dlatego, że była odważna, że miała odwagę bronić tego, co ważne. W kontekście śmierci męczeńskiej, ale też myślę, że całego życia. I to też, że była aktywna i się chciało. Nie? Mamy to, że gdzieś tam uczyła te dzieci katechezy, współpracowała z księdzem proboszczem.
Mhm. Złośliwi mówią, że była wikariuszem u siebie w parafii.
<laughs> O tak, prawą ręką księdza proboszcza.
Mhm.
W tamtych czasach wydaje się to nieprawdopodobne. To jest jakaś taka gorliwość, która mnie zawsze fascynowała. Nieudolnie chciałam to zaczerpnąć od Karolki, ale różnie bywało.